Siema, siema, ja jestem Palion, to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem z Party Gamesów, ale zaczekaj, zaraz będzie intro. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku nie będzie kamerki, ponieważ po prostu nie mam chęci w tym odcinku nagrać z kamerką. Wiecie, czasem nie chcę się zrobić fryzury i ten, a nie, nie chcę, żebyście oglądali mojej mordy takiej w ogóle niezadbanej. Eee, I odcinki z kamerką będą w poniedziałek, także, także chyba odpoczniecie od mojej mordki przez te dwa dni. No, mało czasu wam daję na odpoczęcie, ale, ale no już mniejsza z tym i w trakcie intra możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, a my widzimy się już na pierwszej minigierce. Ogólnie pierwsza ręka tutaj się, a ręka, minigierka się tutaj już rozpoczęła i chciałem was ogólnie zaprosić na mojego fanpage'a, który jest w opisie, ale poczekajcie, poczekajcie, trzeba się skupić, ponieważ trzeba wsiąść do wagonu, o tutaj jest ich masę, no i zapraszam na fanpage'a, który jest w opisie, także wbijać do opisu, zaglądać tam. I w sprawie live'ów, ponieważ na live jest strasznie mało osób, nie, nie wiem z jakiego powodu, także czuwajcie nad moim kanałem, bądźcie na bieżąco. O, to moje, to moje! Dobra, nice. E, czuwajcie nad moim kanałem i, i wbijajcie na te live'y, bo naprawdę ja chcę robić dla, dla was live'y, ale wydaje mi się, jak jest pięć osób na live'ie, to chyba nie ma sensu, nie? Robić live'y, to już wolę nagrać odcinek, żebyście mieli. E, no, no i w tym, w tym coś, coś ten teges. Czekajcie. Ale dziad mi zakosił, zakosił, to je moje, to je moje, proszę państwa, to je moje, cześć, cześć, bye, bye. No i, i tak to będzie, w ogóle zostaw łapkę, bo na sto dwadzieścia łapek będzie kolejny odcinek y, z Minicraftów oczywiście, y, ponieważ też z Overwatcha się będą pojawiać odcinki i to je moje, proszę państwa, to jest moje, y, bardzo dokładnie, patrzcie, ogólnie shaderki są bardzo fajne, możecie się zapytać w komentarzu, ja odpisuję, bo już je znam na pamięć, ponieważ prawie ciągle na nich gram, także, także lajtowo. Czekajcie, bo teraz tu będzie normalnie wagon. Zostawcie, o tutaj jest ich pełno, także na, na, na spontanie normalnie tutaj, yy, no oni już, oni już tutaj żegnają się z nami. Znowu muzyczka się ciągnie, także poczekamy na, na kolejne rozpoczęcie, normalnie zrzucanie wagoników z powietrza. Czekajcie, o teraz, teraz to, to je moje, nie zdąży nikt. Proszę państwa, cześć, dziękuję Natalia. Niestety nie zdążyłaś, przykro mi bardzo. Ogólnie muzyka jest bardzo fajna, tylko wy jej pewnie nie słyszycie, ponieważ mikrofon dałem sobie na głośno, także... Także no chyba lepiej mnie słyszeć niż dźwięki yy, normalnie z Minicraftów, no ale jak kto woli, nie? Jak kto woli. Dobra, czekajcie, tu się już normalnie Uuu, tu fajne skiny, ty, nie widziałem ich w ogóle. Czy widziałem tylko Jasia, ale tych, tych, to są chyba administratorzy. Ej, lol, bo mi... O, o, ona zagubiona w akcji w ogóle, patrzcie, tutaj na lajciku sobie zdążyłem. Dwie, trzy osoby zostały. Kurde, ja tu często wygrywam, także mam nadzieję, że wygram ogólnie. Eee, no i poczekamy sobie na wagonika, zaraz spokojnie sobie wygramy. To, to, to już jest mo-, to jest mój... Nie, no co za chamy. Niestety nam się nie udało, ziomki, a my widzimy się już na kolejnej minigierce. Teraz niestety są światła. W światłach nie jestem dobry ostatnio, bo coś mi w ogóle nie wychodzą. Ale no zobaczymy. I lecimy z tym koksem, tylko mi tutaj zasłaniają. Patrzmy się tu i shift. Proszę państwa, tutaj refleks musi być jak normalnie kobra. Czekajcie. I lecimy z tym kozakiem. I zaraz trzeba będzie się zatrzymać i shift. Dobrze, proszę państwa, bo zaraz lecimy na pierwsze miejsce normalnie. Pierwsze miejsce i shift. No, no na razie nam rewelacyjnie idzie. Rewelac-, rewelacja, no Francja. Szóste miejsce! Co tu są za ludzie w ogóle? Co tu są za ludzie? Kolejna y, minigierka to jest taki choćby normalnie popcorn. Y, tak ja to nazywam, może wy też to tak nazywacie, no nie wiadomo. Cześć przyjacielu. Może mnie kojarzysz z YouTube'a, y, ale nie mam pojęcia, ty wszyscy z YouTube'a mnie lubią. No ja nie wierzę, ty. Dobra, czekajcie, bo ja tu normalnie trzeba e, na białe sobie skakać, a zaraz ich nie będzie i wpadniemy sobie w lawę. Normalnie wytaplamy się w niej, ale mam nadzieję, że takiego miejsca nie będzie. Ale pewnie będzie, bo ja w tą akurat minigierkę jestem e, trochę słaby, zaraz wpadnę. O, ja tu sobie normalnie lubię tak denerwować ludzi, bye bye. Ja tak zawsze lubię robić. O, tutaj jest biały, bye bye. To tu sobie to zniszczymy. Tu jest kolejne białe. Zostaw mi je, grubasie. No i tak jak widzicie, w tej minigierce niezbyt dobrze mi idzie, ale my widzimy się już na następnej i chyba przedostatniej minigierce. Proszę państwa, kolejna minigierka tu się już rozpoczyna. Ruszyło ty stado koni, jak to się robi? O, teraz już ogarniam. Ile tu jest ludu? Oh my god, w ogóle dziwię, dziwię się, że nie ma takich lagów na tych normalnie shaderach, ty. No nie ma lagów. Luju, ta minigierka jest posrana w ogóle. Patrzcie, no nie jest tak źle, no jestem ostatni w tabeli. A w tabeli jak jestem ostatni, to to jest dobrze chyba, nie? No bo jak jestem w tabeli ostatni, to nie jest źle. Patrzcie, zaraz będę przedostatni w tabeli. Bo co, co ci, ci, co są poza tabelą, to już to jest naprawdę już dramat. Yy, to już jest porażka w ogóle Nowego Jorku, a my tu już ciśniemy, zaraz będziemy w tabeli, mam, na, mam nadzieję przynajmniej. Chociaż nie, chociaż nie będziemy normalnie yy, wyżej w tabeli, ponieważ zobaczcie, patrzcie, nie, to, to niewykonalne było, to, to było niewykonalne. Teraz w ogóle ostatnia minigierka, ziomki. Yy, no normalnie ostatnia minigierka. Czekajcie, czekajcie, tu jest normalnie jakiś robot boy, gisiak.
T N T normalnie, zróbmy sobie tak, bo tak się w to lepiej gra. Ogólnie, także ciśniemy z tym koksem. Dobra, czekajcie, tu jest jeden, tu jest jeden, tu sobie uciekniemy mu. Takim normalnie labiryntem. Chodźmy tędy. I ludzie mi zasłaniają trochę. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobrze, wybuchnęli. Wybuchnęli. Ile ich tutaj jest? Czerwono tutaj jak, jak normalnie nie wiem gdzie, kurde, nie umiem se skojarzyć, czekajcie. Kurde, bo za czerwono mi tutaj. Zostaw mnie, pójść, dobrze, bo odcinek musi być dłuższy, odcinek musi być dłuższy. Musicie mnie pozostawić w spokoju, guys. Guys, please, don't do it. Dobra, dobra, o, wybuchnęli. Teraz ja mam T N T, trzeba oddać tutaj komuś. Tylko nie, staram się, staram się, nie wychodzi mi to. Staram się, staram się, staram się, naprawdę bardzo się staram. Nie wychodzi mi to. Nie wyszło. <laughs> Widzimy się na pożegnaniu. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Także nie zapomnij zostawić kciuka w górę oraz y, piękny czerwony przycisk subskrypcję. Y, no, graliśmy ogólnie na serwerze jasmc. No i widzimy się już w następnych odcinkach. Już ogólnie krótki odcinek, ale, ale chcę po prostu teraz dziennie odcinki wstawiać, także nie gniewajcie się, nie gniewajcie się. Postaram się też dłuższe odcinki, bo chcę serię na modach kontynuować, czy coś w tym stylu. Zobaczy się. No ale my widzimy się już w następnych odcinkach. Do zobaczenia!